I P S sto czterdzieści cztery herce, dwadzieścia cztery cale, no i FreeSync w przedziale dziewięciuset tysiąca złotych. Rzućmy okiem, bo dzisiaj mam dla Was nie recenzję, nie test, a wrażenia, ponieważ przyznaję, wypadłem trochę z obiegu, jeżeli chodzi o monitory i w opozycji do osób pędzących za ilością herców, ja pędzę za wysoką rozdzielczością użytkową. W każdym razie jakiś czas temu dostałem informację od szefa, że do testów leci A O C dwadzieścia cztery G dwa U, więc klamka zapadła. I dzisiaj po mniej więcej dwóch tygodniach powiem Wam, jak bawiłem się z tym monitorem, więc zapraszam do oglądania. A O C dwadzieścia cztery G dwa U to monitor dedykowany pod grę i tego chyba nikomu nie muszę uświadamiać. Sprzęt chwali się całkiem pokaźnymi parametrami, a przy okazji cena nie jest zaporowa. Rzuciłem sobie okiem przykładowo na sklep X kropka com i nawet w dobie wzrastających cen jest to jedna z najtańszych jednostek oferujących podobne możliwości. Monitor dotarł do mnie w dużym pudełku, a w środku oczywiście wszystkie składniki dotyczące złożenia urządzenia, a poza tym papierologia i przewody, zasilający H D M I, DisplayPort, no i U S B do komunikacji z portami. A skoro już mówimy o portach, pod spodem znajduje się zasilanie, dwa razy H D M I, D S U P, pojedynczy DisplayPort, dwa porty jack pod słuchawki, mikrofon oraz cztery wejścia U S B. Jest to zdecydowanie pokaźny zestaw, który z pewnością się przyda. Przejdźmy natomiast do samego urządzenia. No cóż, sam jestem użytkownikiem trzech monitorów od A O C na co dzień. Wiem zatem, że jeżeli na czymś tutaj przeoszczędzono w tańszych jednostkach, to na wykonaniu. Faktycznie standardowe zestawienie kolorów czarnych i czerwonych nie zrobiło na mnie gigantycznego wrażenia. Poza tym widoczny jest wszechobecny plastik, a jedynie pod nim ukryto trochę metalowych wzmocnień. Szczególnie na rogach dokonując nacisku da się usłyszeć skrzypienie obudowy. Panel sterujący też nie jest idealny, brakuje znacznie wygodniejszego joysticka, zamiast tego płytko klikające przyciski na krawędzi dolnej, no i jedna diodka. To, co natomiast w monitorze A O C podoba mi się, to możliwość ustawienia. Nie jest to monitor przesadnie duży, raczej standardowych rozmiarów, jeżeli mówimy o dwudziestoczterocalówce, a mówiąc o ramkach przykładowo tylko dolna jest delikatnie szersza. Nogę wyposażono w prowadnicę, co pozwala ustawić wysokość, no i przy okazji jeszcze obrócić monitor. Poza tym wśród możliwości pojawia się zmiana kąta nachylenia, matrycy oraz pivot, co z kolei daje nam opcję ustawienia urządzenia w pionie. Sama matryca nie jest zakrzywiona, to płaski, matowy obszar, który całkiem nieźle radzi sobie z odbiciami światła. Kąty widzenia też z mojej perspektywy codziennego użytkowania nie były złe, aczkolwiek mogły być delikatnie lepsze. Jak wiemy jednak najistotniejsze są odczucia z codziennego działania, chodzi konkretnie o jakość obrazu. Przede wszystkim dwie rzeczy. Jedna milisekunda czasu reakcji, a do tego również dostępny FreeSync, który jest kompatybilny z G-Synciem. Matryca oferuje zagęszczenie pikseli na poziomie dziewięćdziesięciu trzech punktów na cal. Obrazek jest przyjemny w odbiorze, chociaż bez kolorymetru, którego w tym momencie nie posiadam, nie zdradzę Wam idealnych parametrów, no i pokrycia barwowego. Musicie natomiast wiedzieć, że barwy dały mi mnóstwo satysfakcji.
Czernie są głębokie, nawet zaskakująco głębokie jak na tą cenę, kolory żywe i niezłe w odbiorze. Ewentualnym problemem w kwestii barw może być nierównomierne podświetlenie w rogach matrycy, szczególnie zauważyłem je na spodniej krawędzi. Nie jest to może coś problematycznego, ale da się odczuć, szczególnie jeżeli w monitorach, z których korzystam na co dzień, takie zjawisko się nie pojawia. Natomiast jak mówię, nie jest to coś, co specjalnie gdzieś tam irytuje w codziennej rozgrywce przede wszystkim. Na monitorze przykładowo poza Quake'iem i Valorantem oraz kilkoma innymi grami miałem okazję także pomontować filmy i podziałać w Photoshopie. Wynikiem jest między innymi ten materiał, więc uważam, że edycja na nim także przebiega poprawnie. Ghosting, który może ewentualnie się pojawić, to z kolei rzecz, którą możemy w łatwy sposób wyeliminować overdrive'em. A skoro już mówię o opcjach, no to cóż, menu jest średnie, jestem jego stałym użytkownikiem od kilku lat, uważam, że w końcu A O C mogłyby popracować nad tutejszą nawigacją, która w połączeniu z kilkoma wcześniej wspomnianymi przyciskami daleka jest od przyjemności. Przechodząc natomiast do takiego krótkiego podsumowania, jak mówię, dla mnie jest to środowisko, w którym na co dzień się raczej nie obracam, stąd więcej ogólnych odczuć, a nie statystyk i danych, być może na nie liczyliście. Pod względem ergonomii jest to monitor bardzo dobrze zrealizowany, jego ustawienie pozostaje doskonałe, z tym się zdecydowanie zgadzam, a i V E S A może tutaj się pojawić, jeżeli macie taką ochotę. Barwy jak najbardziej na plus, więc z obrazkiem większych kłopotów nie miałem. Najsłabiej wypada chyba jakość wykonania, jeżeli chodzi o tworzywa, spasowanie, ale rozumiem, że to właśnie ten element, w którym przyoszczędzono, dając nam jednocześnie dużo innych ciekawych możliwości. I to chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć, także do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.